Witam w Winosferze, ja jestem Adam Walkowiak.
Jacek?
Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o tym, jak bardzo poróżniło nas Sauvignon Blanc. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę, skąd się ten szczep wziął, gdzie jest uprawiany, do czego można je wypić, no i dlaczego wywołał taki duży konflikt między nami.
No i ja będę próbował Adama przekonać do europejskiego Sancerre, a Adam będzie mnie próbował przekonać do nowoświatowego. Czyli Sauvignon Blanc to jest oczywiście biała odmiana, chyba najbardziej popularna obok Chardonnay, uprawiana na świecie. Uprawia się ją tak naprawdę wszędzie, od Europy po Nową Zelandię, Amerykę Południową, a nawet Kalifornię. No i prawdopodobnie nie jest to określone. Sauvignon Blanc pochodzi z doliny Loary od słowa sauvage, co oznacza w francuskim tłumaczeniu dziki. No i najbardziej popularnymi europejskimi Sauvignon Blanc są oczywiście wina z Francji, z doliny Loary, czyli popularne Sancerre i z drugiej strony rzeki Pouilly-Fumé. No i różnice są takie, że Sancerre rośnie na glebach wapiennych, Pouilly-Fumé na glebach krzemiennych, co od razu czujemy w nosie. I może nie będę mówił bez degustacji, więc od razu sobie może nalejemy wersję degustacyjną. Na razie może nie będziemy porównywali, ale będzie się lepiej opowiadało o charakterystyce europejskiego Sauvignon Blanc. Blanc?
Generalnie przy winie zawsze lepiej się opowiada.
Dajcie znać w ogóle w komentarzach, jak wymawiacie. Sauvignon Blanc, Blanc. Adam, a ty jak wymawiasz? Sauvignon Blanc, Blanc, Blanc?
Wiesz, jak wymawiam, wymawiam Sauvignon Blanc. Ale wiem, że tak się nie wymawia.
Blanc, Blanc. Właśnie, dajcie znać, jak w ogóle wy wymawiacie. Czyli takimi charakterystycznymi aromatami dla Sauvignon Blanc z Doliny Loary, tutaj akurat z tej strony z Sancerre, jest taka rześkość, mineralność, taki zimny owoc, zimny w sensie taki niedojrzały, cytrusy, limonka.
Ja ci nie pomogę.
Jest trochę agrestu, w sumie dużo agrestu.
Ja rozumiem, że urażę wszystkich purystów, ale za mało się w tym winie dzieje. Ja rozumiem, że jest subtelne, że jest ciekawe.
Ale no nie widzisz, Adam, tego, że jest taka zielona, że zielone orzeźwienie z kredową mineralnością?
Widzę.
Dobrze, może za chwilę.
Widzę, natomiast zupełnie, zupełnie szczerze, tak jak doceniam, rzeczywiście doceniam takie klasyczne podejście do win i myślę, że przy okazji Pinot Noirów praktycznie chyba zawsze zgodzimy się z Jackiem, jeśli chodzi o tą klasykę, ona jest fantastyczna i tutaj nie będzie sporu. Tak nagle nam się wszystko rozjeżdża, jeśli chodzi o Sauvignon Blanc.
Dobrze, no w sumie porównamy sobie za chwilę przy Nową Zelandię. No i drugim też francuskim z Doliny Loary jest tak zwane Pouilly-Fumé. Dzisiaj sobie nie spróbujemy, ale może opowiem, czym się różni. Pouilly-Fumé Sauvignon Blanc rośnie na takich krzemiennych glebach, więc uzyskuje trochę takie siarkowe aromaty, tak jakbyśmy zapalali, okrzesiwali krzemień o krzemień, zapałkę rozpalali. No i przede wszystkim sama nazwa Pouilly-Fumé oznacza dymny, że ma właśnie ten taki aromat dymny. No i to są najbardziej popularne europejskie Sauvignon Blanc. No i teraz może Adam coś powiesz o nowoświatowych, najbardziej popularnym Nowej Zelandii, które Polacy niestety pokochali najbardziej.
I dlaczego niestety? Ja uważam, że bardzo dobrze, że je pokochali. Rzeczywiście no, Sauvignon Blanc chyba jeżeli chodzi o białe szczepy bije wszelkie rekordy. Jest najbardziej popularny i chyba wszyscy kojarzą Sauvignon Blanc z regionu Marlborough właśnie z Nowej Zelandii. I takie właśnie dzisiaj pijemy. Czym się charakteryzuje? No na pewno większą intensywnością, jeśli chodzi o aromat. Rzeczywiście dla mnie przynajmniej więcej się tam dzieje w tym winie. Te aromaty są bardziej wyraźne, są bardziej tropikalne.
Tak, ale nawet tutaj akurat w tym Soho Carter nie tyle, że są tropikalne, ale też są aromaty takie trochę europejskie. Jest dużo bukszpanu, jestem zaskoczony, jest dużo pokrzywy.
Ale to musiał, przepraszam, ale musiał Ci smakować ten Carter. Bo to jest Stella. Carter to piliśmy ostatnio i to było Chardonnay.
Dobra.
Ale cieszę się, że zapadł Ci w pamięć. No i tutaj rzeczywiście znacznie więcej się dzieje w tym winie. Są te owoce tropikalne, jest i ananas, i marakuja.
Też nie wiem, czy Adam tak masz, ale jak te kieliszki stoją kawałek dalej, to warto też wspomnieć, że Sauvignon Blanc jest jednym z bardziej aromatycznych szczepów i siedząc oddalone o jakieś, nie wiem, 30-40 cm, czuć. Wszystko czuć, te tropiki, trochę...
Czyli czuć to moje.
Tak. Tak, czuć to twoje. Ale to nie oznacza, że...
Jest bardziej aromatyczny, więcej po prostu się w nim dzieje. I rzeczywiście chyba dlatego Polacy się w nim zakochali. Już, nie wiem, 6 lat, może dłużej to trwa. No lubimy mocne smaki. Zawsze tak było. I rzeczywiście Sauvignon Blanc no, święci swoje triumfy.
A to też jest, myślę, że ta popularność w Polsce jest spowodowana tym, że Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii ma często taki słodszy nos, słodszy smak, właśnie spowodowany tymi aromatami tropikalnymi, a ta europejska strona ma bardziej wytrawny, bardziej taki rześki, zielony, niekoniecznie sprzyjający każdemu taki zapach.
A pokrzywa?
Pokrzywa, ja akurat uwielbiam zapach pokrzywy, bukszpanu, limonki, agrestu. No to jest to, czego ja oczekuję akurat w Sauvignon Blanc.
No właśnie, Jacek w tym winie czuje pokrzywę, ja w tym winie nie czuję absolutnie pokrzywy. Dla mnie to jest marakuja. To jest kolejny przykład, dlaczego Sauvignon Blanc jest u nas.
Znaczy jest taka pokrzywa połączona z obranym liczi, moim zdaniem.
Podsumowując, europejskie was nowozelandzkie Sauvignon Blanc różni się tym, że w nowozelandzkim spotkamy takie buchające aromaty tropikalnych owoców, marakuja, liczi, mango, a w tym europejskim z kolei będzie takich więcej zielonych, mineralnych, czyli pokrzywa, agres, bukszpan. No i tak naprawdę zależy to od Was, które wino wybierzecie. Moim zdaniem na lato rześkie, orzeźwiające, bardziej Sancerre.
Dla mnie obydwa są rześkie i orzeźwiające. Nowy Świat bardziej skoncentrowany. Znaczy Nowy Świat oczywiście nie ogranicza się tylko i wyłącznie do Nowej Zelandii, bo generalnie Sauvignon Blanc dobrze się sprawdza praktycznie w każdym chłodnym klimacie. I tutaj zarówno na przykład Chile i Casabianca, z drugiej strony mamy na przykład jeszcze takie ciekawostki, co z części się to spotyka, natomiast nie jest to powiedzmy aż tak bardzo popularna praktyka, czyli beczkowanie Sauvignon Blanc. I tutaj mamy czy Rutini, czy Bagsbeck z RPA, gdzie rzeczywiście pojawiają się jeszcze te nuty beczki. Natomiast najbardziej chyba popularną formą Sauvignon Blanc są rzeczywiście czy te klasyczne, świeże, rześkie, czy to troszeczkę bardziej aromatyczne, bardziej rozbuchane, nowoświatowe i mam tutaj na myśli Nową Zelandię. A z takich ciekawostek w Nowym Świecie Stany Zjednoczone i na butelkach ze Stanów Zjednoczonych można znaleźć nazwę Fume Blanc, która rzeczywiście ukuła się. Jest to chwyt marketingowy, tak na dobrą sprawę. Kiedy Sauvignon Blanc w pewnym momencie się przestało sprzedawać albo nie sprzedawało się aż tak dobrze, rzeczywiście Robert Mondavi ukuł określenie Fume Blanc po to, żeby rzeczywiście jeszcze bardziej jakby uszlachetnić ten zbiór. Natomiast w smaku się niewiele zmieniło, tak na dobrą sprawę. No to jeszcze pytanie.
Tak sobie kręcę teraz kieliszkiem i tak naprawdę zapomnieliśmy powiedzieć na chyba najbardziej popularnej rzeczy o Sauvignon Blanc, o najbardziej popularnym aromacie Sauvignon Blanc, czyli tak zwane kocie siuśki. Nie wiem, czy Adam czujesz to w swoim kieliszku. Bo to jest taki aromat niekoniecznie związany z kocimi siuśkami, ale on tak przypomina właśnie bukszpan, może taką delikatną, nie wiem, krzemistość. Jak to byś nazwał, Adam, ten aromat?
Mam 4 koty i to nie są kocie siuśki. Znaczy chciałbym, żeby kocie siuśki w ten sposób pachniały, no ale trudno. Natomiast z tym się fundamentalnie nie zgadzam, po prostu nie kojarzy mi się w ten sposób. No ale to tak jak z twoją pokrzywą marakują.
Ale pamiętajcie, że ten sam kieliszek w nosie różnych ludzi może smakować, pachnieć inaczej i tak samo w ustach. Więc nie sugerujcie się tym, co my czujemy w tym winie, ale nalejcie sobie do kieliszka, sami spróbujcie i sami ocencie i sami znajdźcie aromaty, które odczuwacie w tym winie.
Ważne, żeby się winem cieszyć. To przede wszystkim, bo po to ono jest. I pytanie, czym się tym winem cieszyć najlepiej, czy w towarzystwie jakiego jedzenia?
W tym twoim.
No i myślę, że z europejskiej Sauvignon Blanc jest takie rześkie, orzeźwiające, więc aktualnie fajnie je podać, myślę, że do szparagów, lekkich rzeczy, do jakichś lekkich ryb, przede wszystkim do picia tarasowego solo. Jest tak rześkie, kwasowe, mineralne, orzeźwiające to Sauvignon Blanc, więc myślę, że nie warto łączyć z tym na pewno z ciężkim jedzeniem, bardziej lżejszym, sałatki, sałatki nawet owocowe. No i Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii myślę, że podobnie możemy iść w tą stronę. Co, Adam, myślisz?
A tu już bym poszedł, już bardziej bym kombinował. To jest troszeczkę cięższe wino, więcej aromatów. Dla mnie fantastycznie sprawdza się z kuchnią azjatycką i go uwielbiam z kuchnią azjatycką. Oczywiście nie czymś mocno ostrym, ale powiedzmy nowoświatowy Sauvignon Blanc z regionu Marlborough plus Pad Thai na przykład, albo jakieś fajne banh mi.
Tak, to jest świetne, świetne.
Nic bardzo ostrego, ale rzeczywiście te wszystkie nuty związane z trawą cytrynową, czy to będą makarony, czy nawet jakaś delikatniejsza wieprzowina, dla mnie bomba. Naprawdę gorąco polecam. Czyli krótko mówiąc, klasyczne Sauvignon Blanc do mniej skomplikowanych dań, bardziej zielonych dań, jeśli można tak powiedzieć, czyli rzeczywiście bardziej tak jak Jacek powiedział, szparagi, czy rzeczywiście jakieś sałatki, czy na przykład sałatka z kozim serem.
Nie kojarzcie z marihuaną.
Im dalej lecimy w nowy świat, im więcej aromatów, im więcej się dzieje w tym winie, tym dania mogą być bardziej skomplikowane. I rzeczywiście powinno to zagrać. No ale oczywiście sami musicie znaleźć Sauvignon Blanc, które najbardziej Wam odpowiada. Najlepiej próbować. Rzeczywiście, no my to chyba tutaj akurat się zgodzimy. Najlepiej zabrać sobie dwie butelki z różnych stron świata i pospierać się chwilę o nich.
Tak, dokładnie tak jak my to dzisiaj robimy.
Bo rzeczywiście można dostrzec coś, czego by się normalnie nie zauważyło.
No i pamiętajcie też, że Sauvignon Blanc nie tyle jest winem stałym, można produkować wina musujące z tego szczepu. Są też wina słodkie, są też produkowane we Francji sauterny, czyli takie długowieczne wina. Długowieczne, czyli wina mogą leżakować dosyć dłuższy okres czasu, nawet do 30-50 lat. Ale moim zdaniem najlepszym Sauvignon Blanc jest młode, świeże, orzeźwiające, takie letnie, kojarzące się dla mnie z wysoką temperaturą
I z Nowej Zelandii.
i z Francji.
Zapraszamy na nasz kolejny odcinek. Zapraszam oczywiście do śledzenia naszego kanału. Napiszcie, co sądzicie o Sauvignon Blanc, jakie są wasze ulubione przykłady z tego szczepu. I zapraszam na następną degustację.
Tak, pamiętajcie, śledźcie stronę nie tyle Odszczepieńcy, ale też moją Jacek Kluza Sommelier.
Dzięki.
Dajcie nam znać w komentarzach, jakimi winami mielibyśmy Was zaszczepić w kolejnym odcinku. Cześć!